Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym pewnego rodzaju zakończeniem, jeżeli chodzi o The High Republic komiksowe, a dokładnie rzecz ujmując komiks, drugi zeszyt, ostatni Eye of the Storm, czyli ciężko to w sumie nazwać, powiedzmy, jakąś bardzo długą, czy po prostu serią komiksową, no bo dwa zeszyty, no to jest naprawdę niewiele, ale jest to zakończenie i jest to też podsumowanie pewnego rodzaju wątków, jeżeli chodzi o tych złych. Więc sam zeszyt ten, zanim przejdę do szczegółowego omówienia jakiegoś komentarza, jest dla mnie niesamowicie smutny. Jakby to, co tutaj zostaje zaprezentowane, forma, w jakiej to zostaje zaprezentowane, jak i również ogólny ton, powiedzmy, przybicia, smutku, porażki w pewien sposób, można powiedzieć, sprawia, że autentycznie aż momentami ciężko mi się to czytało. Nie dlatego, że był zły komiks, tylko że po prostu był, powiedzmy, ciężki. Jak i również, no, nie za bardzo chciałem o tym nagrywać, bo nie chciałem do tego wracać, no ale nie oszukujmy się, musimy jak najbardziej. I rozpoczynamy oczywiście naszą przygodę od ukazania tego, kto jest spętany w łańcuchach Marchiona Ro, który widzieliśmy już w poprzednim zeszycie. Mamy tutaj oczywiście Mastera Obratuka, który wcześniej nam się pojawił w serii komiksowej The High Republic, swoją drogą w jednym z najlepszych zeszytów, którym to mieliśmy historię Farzali, Padawana Farzale i ukazanie całej tej przesłania związanego z rycerzami Jedi. No i tutaj mamy ukazanie tego, jak mistrz jest świadkiem tego, jak upada Starlight Beacon, po czym zaczynamy przechodzić po poszczególnych aktach, czy też scenach, tak jak to było w poprzednim zeszycie. I mamy oczywiście spotkanie naszej pani kanclerz z przedstawicielami, doradcami jej, jak i również rycerzami Jedi na Coruscant i jest rozmowa na temat Marchiona Ro, ponieważ tak naprawdę wszyscy dopiero teraz rozpoznają, że on rzeczywiście jest tym przywódcą Nihilów. Z drugiej strony część w to nie wierzy, no bo to może być znowu jakaś podkładka i tak dalej, i tak dalej. Sama Lina So jest święcie przekonana, że Marchion Ro robi to dla siebie samego, zgodnie z tym swoim przemówieniem, które rozesłał na całą galaktykę. Natomiast jednak najważniejsze, powiedziałbym, czy też kluczowa rzecz, która wychodzi nam w trakcie tego zeszytu, to jest ogłoszenie przez rycerzy Jedi, że postanawiają wycofać wszystkich swoich członków na Coruscant. Są świadomi tego, że wróg dysponuje potężną bronią, która jest dla nich, nazwijmy to, całkowicie zabójcza, jeżeli chodzi o użytkowników mocy, i póki nie wiedzą żadnych konkretnych informacji, postanawiają wycofać się na Coruscant, co spotyka się z szokiem i niedowierzaniem przywódców politycznych, no co jest całkowicie zrozumiałe, bo jest to pewnego rodzaju Zaprzeczeniem wszystkiego tego, co do tej pory mówili rycerze Jedi, no ale ciężko też odmówić logiki temu rozumowaniu. I co jest niezwykle ważne, zobaczymy, jak to w dalszych częściach The High Republic się potoczy, bo może to będzie ten etap, gdzie rycerze Jedi wycofają się ze świata galaktyki i później będą trwać na Coruscant, powiedzmy, do tego momentu, jak widzimy ich w Mrocznym Widmie. Następna scena, czy następna część ukazuje nam, jak Marhion Ro zdobył, powiedzmy, potwory, które widzimy w trakcie, oczywiście już od jakiegoś czasu widzimy, które tak są zabójcze przeciwko rycerzom Jedi. Jednocześnie mamy tutaj ukazane po raz kolejny, jak bardzo on potrafi manipulować swoimi ludźmi, wmawiać im rzeczy tylko po to, żeby spełniali jego rolę. Mamy tutaj ukazaną tą jego pewnego rodzaju sektę, czy tych najbliższych wyznawców, którzy za nim podążają. Mamy tutaj, jakby jest to ukazanie tej samej sytuacji, jaką mieliśmy w The Fallen Star z jego agentami. Mamy ukazanie, jak on potrafi poświęcić swoich ludzi, byle tylko przebić się. No i później, kiedy już znajdują się na tej bajecznej, żywej planecie, która żywcem, znaczy bardzo mi się kojarzy przynajmniej z legendami i z książką Planeta Życia, mamy ukazane, jak Marhion Ro używa, czy też łączy dwa elementy w jeden artefakt i zakładam, że to jest nawiązanie do serii komiksowej The High Republic i tego, gdzie mistrz Yoda się udał ze swoim zadaniem. No i po aktywacji tego artefaktu rozpoczyna się wielka walka ze wszystkim, co żywe na tej planecie, do momentu, aż przybywają właśnie potwory, które Marhion Ro chce przejąć. Tak jak one są nazywane, nameless, czyli bez nazwy, lub też ta druga nazwa, której nie pamiętam. No i później mamy jakby jego konfrontację z tymi pojedynczymi, którzy przeżyli w pewien sposób całą tą masakrę, jeżeli chodzi o tych jego wyznawców. No i tutaj poznajemy pewnego rodzaju motywy, które kierują Marhionem, a mianowicie, że tak naprawdę wszystko skupia się wokół niego. Że on chce, on sam stwierdza, że ja jestem wszystkim, co tak naprawdę ma znaczenie. Ja jestem tym, co jest istotne i nikt, kto nie jest istotny, czyli wszyscy inni dookoła, nie będą mi mówić, co mam robić. A nie będę tutaj teraz się zagłębiał w tę jego motywację, bo bardziej chcę się na tym skupić w jakimś podsumowaniu całego The High Republic. Natomiast, co jest niezwykle ważne, mamy później ukazany dalszą część planu Marhiona Ro, ponieważ na skutek działań, czy też na skutek badań doktor, przepraszam, Shanxi Yarrow, która pojawiła się w poprzednich książkach, która zginęła w The Fallen Star, mamy ukazanie jej technologii, która nazywa się Storm Seed, która jest pewnego rodzaju siecią blokującą nadprzestrzeń w danym regionie galaktyki. Krótko rzecz ujmując, Nihilowie rozpuścili urządzenia po różnej lokalizacjach, które tworzą pewnego rodzaju sieć nie do przebicia i można powiedzieć, że zajęli dla siebie daną część galaktyki. A co jest dziwne, ponieważ Marchion mówi, że my będziemy tutaj mieszkać, że to będzie nasza kraina, powiedzmy, czy państwo, używając takiego określenia.
I zakładam, że Marhion Ro po prostu chce być samolubnym władcą, który ma poczucie tego, że włada tym wszystkim i mamy ukazanie zniszczenie floty Republiki, która próbuje skonfrontować się z nim. No i później widzimy tak naprawdę rozbicie Republiki, sam fakt tego, że pani kanclerz nie wie do końca, co zrobić, jak to właściwie rozwiązać. I mamy to ukazanie, jakby podsumowanie tego wszystkiego, że Nihilowie tą rozgrywkę, tą pierwszą rozgrywkę powiedzmy całkowicie niemal wygrywają, co jest bardzo, no, w przykry sposób powiedziałbym podsumowane śmiercią naszego mistrza z samego początku komiksu, który zostaje zabity tak naprawdę tylko i wyłącznie dla przyjemności Marhiona Ro, który stwierdza, że uwielbia, kiedy ktoś myśli, kiedy ktoś, kto myśli, że jest potężny, ukazać tej osobie, że tak naprawdę się myli, jest słaby. I powodem do tego jest tylko i wyłącznie on sam, czyli tak naprawdę potężna samolubność z jego strony. Więc tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o Marhiona Ro, nie będę tutaj się odnosił aż tak za bardzo, bo bardziej chciałbym się skupić przy podsumowaniu całościowym, natomiast jednak sama ta seria komiksowa, te dwa zeszyty, które dostaliśmy, dla mnie są trochę na siłę serią komiksową. To jest takie mocne uzupełnienie, na które twórcy chyba za bardzo nie mieli pomysłu, jak to zrobić. Może nie było czasu na napisanie kolejnej książki i takie dwa pojedyncze tak naprawdę zeszyty byłyby solidnym uzasadnieniem, które trochę mi przeszkadza z tego względu, że wiem, że raczej szanse na to, że to wyjdzie w Polsce, są niewielkie, a jest tutaj dosyć sporo ważnych informacji, które mogłyby być istotne i które mogłyby w pewien sposób zacementować szczególnie tą końcówkę The High Republic, no bo tu dopiero dowiadujemy się, że Nihilowie tworzą, nazwijmy to, własne państwo, no i nigdzie do tej pory w książkach nie zostało to wspomniane, więc może być to pewnego rodzaju zaskoczenie dla tych, którzy nie są na bieżąco z, powiedzmy, z całą The High Republic i czytają na przykład tylko po polsku. No ale moim zdaniem, znaczy jest to pozycja obowiązkowa moim zdaniem, żeby się uzupełnić, no i trochę to przeszkadza, że to takiej formie wyszło. Ale cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Sporo informacji, sporo rzeczy. No i cóż, przyjdzie nam czekać na następne dwie fazy The High Republic, żeby rozwiązać ostatecznie całą tą zagadkę. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!